Dzisiejszy targ wielkowiejski troszkę w innej odsłonie. Przy okazji targu mamy dzisiaj gminny piknik ekologiczny. Jest sporo takich atrakcji związanych z tematyką ochrony środowiska, czystego powietrza. Mamy tutaj stoisko naszych ekodoradców, którzy mieszkańcom udzielają informacji, jeśli chodzi o możliwości pozyskania dotacji na wymianę pieców, na odnawialne źródła energii.
Razem z ekodoradcami, którzy pracują tutaj u nas w Urzędzie Gminy, udzielamy informacji, udzielamy porad, pomagamy także wypełniać wnioski w różnych programach dofinansowujących, wspomagających naszych mieszkańców, między innymi na termomodernizację budynków, na wymianę źródeł ciepła, ale można też uzyskać informacje i dotacje na łapanie deszczówki, czyli na tak zwaną małą retencję.
My dość mocno jesteśmy ekologiczną firmą Leroy Merlin. Te beczki u nas w sklepie są już od kilkunastu lat. Cieszą się bardzo dużym też powodzeniem. Każdy zbiera tą wodę i podlewa rośliny w domu.
Jako prezes wodociągów apeluję do wszystkich mieszkańców gminy Wielka Wieś o korzystanie z wody deszczowej w jak największym stopniu. Woda wodociągowa jest dostępna i jest nawet stosunkowo tania, ale jest to woda pitna najwyższej jakości, ograniczone są zasoby tej wody i powinniśmy dbać o przyrodę, o naturę, dbać o nas samych i w jak największym stopniu korzystać z wody szarej, wody, którą pozyskacie Państwo z deszczówki. Do mycia samochodów można korzystać, do mycia podwórek i do podlewania roślin. No to jest idealna woda deszczowa, to jest idealnie dedykowana do korzystania z ogrodu.
Szczególnym zainteresowaniem mieszkańców cieszą się stoiska, gdzie można coś oddać albo pozyskać, czyli tak jak na przykład na stoisku Leroy Merlin można sobie samemu wykonać roślinkę i zabrać ją potem do domu, a na stoisku, gdzie można oddać bezpłatnie elektrośmieci, bezpłatne wziąć sobie z kolei w zamian krzewy albo kwiaty do swojego ogrodu.
Na naszym stoisku są warsztaty, które dzieciaki sadzeniaki, dzieci sadzą rośliny i zabierają je do domu.
Na dzisiejszych warsztatach wykonywaliśmy ogród w szkle, nazywany również lasem w słoiku. Warsztaty mają też dużą wartość taką ekologiczną, ponieważ do dzisiejszych warsztatów użyliśmy zwykłych słoików litrowych z przetworów, którym nadaliśmy drugie życie, wsadzając w nie tym razem rośliny, a nie na przykład ogórki. Dzieci też wykonywały je samodzielnie, będą też się opiekować tymi roślinami. Dzieci pracowały z bardzo dużym zaangażowaniem.
Jesteśmy tutaj, ponieważ pomagamy zwierzętom i chcemy też zaprosić i prosić Państwa o pomoc, bo pomagać skutecznie możemy tylko wtedy, kiedy jest nas więcej. Są dzisiaj z nami dwa psiaki. Skutecznie możemy pomagać tylko razem, bo w kilka osób Możemy działać tylko na małą skalę. Im więcej osób się zaangażuje, tym więcej możemy dla nich zrobić, a one są zdane tylko na nas.
Od miesiąca stycznia obsługujemy ten teren, jeżeli chodzi o odbiór odpadów komunalnych. Na naszym stoisku jest samochód typu śmieciarka dla dzieciaków. Można sobie tam do niego zajrzeć, wsiąść, przymierzyć, zrobić zdjęcie.
Jeżeli chodzi o samochody elektryczne, w szczególności w kontekście mieszkańców Wielkiej Wsi, wydaje mi się, że bardzo dobrą propozycją byłoby zakup lub wynajem takiego samochodu, w szczególności, że idealnie nadają się one do podróżowania między tą miejscowością a Krakowem. Również będzie można skorzystać z takich benefitów jako użytkownik samochodu elektrycznego, jak bezpłatne buspasy, brak opłat za parkowanie czy wjazd do stref niskoemisyjnych lub zeroemisyjnych.
Na dzisiejszym targu przygotowaliśmy szkolenia z pierwszej pomocy, zarówno dla dzieci, jak i rodziców. Wszyscy są w stanie przejść szkolenie z zakresu resuscytacji krążeniowo-oddechowej, oczywiście w oparciu o najnowsze wytyczne.
Tematy ekologiczne, czy to czystego powietrza, czy łapania wody deszczowej, czy w ogóle ochrony środowiska i wywozu odpadów komunalnych, to jest niezwykle ważny temat w każdej gminie. No i bardzo się cieszę, że udało się tutaj referatowi promocji i rozwoju, a także organizatorom targu połączyć to z naszym gminnym piknikiem ekologicznym.